Jest niedzielne przedpołudnie. Możecie słyszeć tam suszenie włosów od Wiki, a ja sobie stwierdziłam, że zrobię sobie deser. Na razie będę robiła budyń z nasion chia. Mam tutaj nasiona. Prze, przepis Wam dam w opisie będzie. No i do tego wlewamy mleko. Ja mam tutaj półtora prze, przepisu, znaczy się półtora porcji, jak w przepisie jest. Chyba mogłam zrobić jednak z mniejszej ilości. <laughs> No ale dobra, zobaczymy. To też można przechowywać. Także dobrze to rozmieszam i wstawię do lodówki na parę godzinek. Tak akurat na popołudniu, żeby było. Później Wam pokażę, co dalej będę z tym robiła. Także teraz to dobrze rozmieszam i jak dam do lodówki, to co jakiś czas sobie przemieszam, bo one tak lubią obsychać, jaka skorupka się lubi u góry robić. Taki jakby kożuch, a chodzi o to, żeby to było równomiernie się wymieszało i równomiernie tam spuchło w środku, nie? Napęczniało, może nie spuchło, tylko napęczniały te, te nasionka i zrobiły nam taki fajny budyń. Później będę do tego dodawała mascarpone. Mam nadzieję, że mam tyle, bo tak właściwie tylko widziałam pudełko w lodówce, <laughs> muszę sprawdzić, bo jak nie, to w jakiejś żabce bym musiała dokupić, a tam wiadomo, nie wiadomo, czy w ogóle jest mascarpone, a poza tym tam zawsze są ceny takie troszkę wyższe. A miałam wczoraj sobie sprawdzić ten mascarpone, czy mam i ewentualnie iść kupić. No ale zobaczymy. I chcę taki sobie fajny deserek zrobić, taki inny niż zwykle. No mam nadzieję, że będzie smaczny. Dobra, to rozmieszam i za chwilę wstawiam to do lodówki na parę godzinek. Na tyle, żeby to napęczniało, jak będzie po obiedzie, to potem zrobię ten deserek i tyle. No i teraz będę robiła ten deser. Wcześniej sobie pokazałam Wam, że zamieszałam sobie ten nasiona chia z, z mlekiem. Już jest parę godzin znowu dalej. Mieszałam w międzyczasie i już sobie wyciągnęłam. A teraz tutaj dam jabłka, bo miałam to robić w garnuszku, ale stwierdziłam, po co mam to robić w garnuszku, kroić, jak mogę sobie jabłka tutaj wrzucić, one mi się tu zmiksują. Ciutek wody tylko dam, yy, słodzidła, one mi się tutaj rozmieszają, znaczy się zmiksują yy, i tak jakby uprażą. Troszeczkę wody, no bo jednak w czymś to się będzie musiało uprażyć. Troszkę dam y, tutaj y, Tego mojego słodzidła. Ja zawsze na oko robię. Tyle chyba styknie. Zaraz zobaczymy, jak to się jest. Zawsze można potem dodać. No i teraz sobie to po prostu dam do tej mojej maszynki tam. O. I zobaczymy. Teraz nie wiem, czy mnie widać, bo nie mam podglądu, ale chyba widać. Tu mi zostało jajko, z, y, bo na obiad robię y, kotlety z kurczaka. I w tym obtaczałam, ale ja to zawsze sobie potem jeszcze lubię wylać na patelnię. No, ziemniaki się już gotują, a w międzyczasie robię ten deser. Nie wiem, na dziesięć minut niech to się zrobi. Może nawet nie. Najpierw może to zmiksuję. Bo na wysokiej temperaturze nie chcę się mocno miksować. Potem to nie jest taki mus, jakbym to chciała, nie? No. Teraz to sobie tutaj zrzucę na dół i się to troszeczkę podpraży. Mam nadzieję, że mi się to nie przypali. Ale równie dobrze można sobie po prostu pokroić w mniejsze kawałki, podsmażyć sobie to na, w garnuszku, dodać tam słodzidła, czy tam cukier używacie, czy inne słodzidło i wtedy już będzie dobre, nie? Ja to zrobię na pięć minut może. Temperatura i niech się to kręci, co by mi się to nie przypaliło. No. A w międzyczasie zrobię tutaj sobie resztę. No i tak wygląda ten budyń chia, a do tego dodam mascarpone. Nie mam takiej ilości, jak powinnam mieć, bo ja na tą porcję to powinna mieć troszkę więcej tego mascarpone, ale dam tyle, ile mam. Strzelać się z tego nie będzie, tylko teraz to muszę rozmieszać. Nie, to nie będzie takie proste. Może lepiej byłoby to w maszynce sobie rozmieszać, bo teraz to widzicie, co się robi. Nie wiem, czy rzeczywiście nie dam tego do maszynki, żeby mi się to mieszało. Chyba tak zrobię, bo tu to jest mała ta miska. I założymy sobie to. Tu to wyciągamy, ale odgłosy. A to sobie tu wrzucimy.
Tak. Tu mi się to, mam na, na, nadzieję, lepiej rozmiesza. No na pewno, nie, nie, że mam nadzieję, bo na pewno się lepiej rozmiesza w takiej misce niż w tym małym tutaj. Dodałam tutaj słodzidło i waniliowy aromat. I muszę to zobaczyć, czy to się dobrze rozmieszało tu. O, jabłka się zrobiły. Tylko będą musiały wystygnąć teraz. No to jest takie lejące, ale to nie musi być sztywne. Teraz sprawdzę, czy tu jest dość słodkie. Hmm. Dobre jest, tylko jeszcze to troszeczkę przemieszam, bo jeszcze są takie troszkę grudki tego mascarpone. Chwilę się to wymiesza i za chwilę będziemy robić dalej. A w międzyczasie pójdę sobie, dam na balkon jabłka, żeby mi prędzej przestygły. No i teraz to już sobie dam do y, tych, y, tych y, no, do pucharków. Nie wiem, na ile mi to wyjdzie. Zobaczymy. Jabłko do, przełożyłam do miseczki i dałam na balkon, żeby prędzej wystygło. Przynajmniej ta, ta temperatura się na coś przyda. Tak nie za dużo, bo one nie są takie pojemne, a tu jeszcze przyjdą dwie warstwy. Trochę tego jabłka, nie wiem, na ile mi tego jabłka tutaj się zmieści. Zobaczymy. No chyba tutaj na te wszystkie pucharki. To są takie większe. Wiki od razu zapowiedziała, że tego nie będzie jadła, bo nie lubi nasion chia. No ale ona już sobie zjadła truskawki ze śmietaną. Po prostu. A jak? Ja to mogę sobie potem zostawić na dłużej, nie? Jest to taki ketogeniczny ten deser. No troszkę to jabłko ma tam, y, jabłko. Ale to jest niskowęglowodanowe. To nie jest, że całkiem keto, można powiedzieć, o tak. Bo gdyby to było z innym owocem, na przykład z truskawką, tylko mus truskawkowy, No to już ma mniej tych węgli. Jabłko to tam troszkę ma, no ale to się rozłoży, takie cienkie warstewki tego jabłka będą. Teraz sobie to odstawię na bok, bo muszę czekać na jabłko, ale w międzyczasie sobie umyję miskę i tą miskę z tego i będę ubijała śmietanę. No i teraz będę sobie ubijała śmietanę. Połówkę tak z dwieście mililitrów, bo nie potrzeba za dużo. Ja to często lubię w, w kuchni robić na oko po prostu. I za chwilę tutaj dam śmietan fix i słodzidło. Dodam też cukru waniliowego, wanilinowego, ale nie wiem czy cały. Może wtedy tego słodzidła nie dam, żeby to nie było za słodkie, nie? Zobaczymy. No i dodałam tu już wcześniej y, troszkę ksylitolu, cukru wanilinowego i śmietan fixu. No i będzie teraz czekała śmietana aż do dekoracji y, tego deserku. No i teraz dokończymy sobie. Tu już mam te jabłka. Mogły być bardziej odparowane, ale tak też może być z tym soczkiem. To sobie tutaj tak wyleję tych jabłek na każde. Dobrze by było, żeby to było widać tą warstwę z boku. To może być każdy inny owoc zrobiony, taki mus. Ja oczywiście wszystko robiłam na oko, to musicie sobie potem już, wiecie. Ja tutaj zużyłam dwa jabłka do tego. Takie większe. Tak. Tu damy więcej, bo to jest większe. Tu troszeczkę jeszcze. Bo to do środka poszło, a nie na boki. Nie będzie widać, że tu coś jeszcze jest, nie? No. Może być grubsza warstwa tego jabłka na przykład, czy tam innego musu. No mnie się z dwóch jabłek, bo miałam tylko dwa jabłka. Zrobiło mi się tyle. Tu jeszcze dodamy. No, po bokach. Tak.
I będzie mogło to iść do lodówki za chwilkę, tylko jeszcze dodamy tutaj tej bitej śmietany. So, łyżki do sosu też się przydają, znaczy się takie kelnie do sosu przydają się też do innych rzeczy, nie? Dobra. I teraz dodamy tutaj bitej śmietany. Nie wiem, czy na wszystkie, czy, czy tylko na... I nie będę z rękawa robiła, tylko po prostu tak. O. W sumie mogłam całą tą śmietanę ubić, no ale też nie wiadomo, jak to długo będzie stało, a z tą śmietaną potem zobaczymy. Chyba że mi to pójdzie dzisiaj całe. To znaczy nie, że ja to zjem wszystko, ale że to zasmakuje mojej rodzince. O, tak. No i w sumie nic się nie zmarnuje, nie? Można dać więcej bitej śmietany, zależy ile kto lubi. I do tego przyjdzie, no to dam y, truskawki razem z, z listkami. Listki też można jeść, te szypułki z truskawek, a to ładniej będzie wyglądało. Nie jest pociachana, daję teraz w całości. A wy możecie zrobić według uznania, jak kto lubi. No i takie deserki dla ludzi, którzy nisko węglowodanowo jedzą. O, tutaj widać warstwy. Można dać więcej tego. Do, mi tutaj to jabłko poszło bardziej do środka. Ale tutaj jeszcze to można też i ta, potrzeć na to czekoladę. Albo obsypać takimi czekoladowymi płatkami. Są czasami takie, nie? No. Także deserek całkiem niczego sobie. Dobry. <laughs> No i polecam deserek. Pyszny, szybko, w sumie w miarę szybko. Gdyby nie te, te nasiona chia, które się muszą troszeczkę pomoczyć, to byłoby <laughs> szybko, nie? Ale jak sobie rano na przykład z, namieszamy tych nasion chia, to potem po południu już jest szybki deser. No, także zapraszam. No zapraszam, co ja gadam. No zapraszam Was, żebyście skosztowali, żebyście się częstowali też i tym przepisem, bo ja go też y, skądś mam. Y, to nie jest mój pomysł, chociaż ja sobie takie podobne już też obmyślałam. No, także Taki deserek. No i tak to wygląda, tak się to prezentuje. Zależnie jakie dacie owoce, będziecie mieli tutaj kolor taki, może być na przykład jagodowy albo z borówki, truskawkowe. No i chwila relaksu <laughs> przy kawusi z deserkiem. No, kluska się nabawiła, nabawiła, tam jeszcze jej zając leży. Tu w ogóle dzieci małych nie ma, ale tu wszędzie jakieś zabawki leżą po, po mieszkaniu. No, ona już ma trochę tych zabawek i, i, i tak leżą. Przed chwilą się pił, piłeczką bawiła, a z tym króliko zającem to też szaleje. <laughs>